Już jestem w środku.
Wojdy.
Wojdy.
Kwadrat.
Ja idę dalej, bo szukam jeszcze.
Ja mam kółko.
I no już jest, mamy jedynkę.
Reset.
No znaczy nawet trójkąt mam, no.
No to Void się uchował.
No, pokaż się. Kwadrat u mnie.
U mnie trójkąt.
Idę.
A u mnie to samo. Rzadko się zdarza, ale...
Gdzie oni są?
Mam kwadrat.
A dwa.
Ja też mam dwa.
Reset.
Reset.
Już.
Wchodź Seba pierwszy.
Walcie do serwitora, walcie, na trójce jest.
Patrz, jaką mam niespodziankę dla nich. <laughs>
Dawaj, dawaj Seba. A, jeszcze nie robię resetu?
Dlaczego?
No już robimy, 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 bo nam się ustawił.
What the fuck?
Trójka jest na lewo jakby.
Po dwóch stronach nam się ustawił.
Ja lecę dwójkę.
Dobra, jedynka. Czekajcie, aż wszyscy będą, poniesiemy czołgi. Jestem przy czołgu.
Gotowy?
Jestem.
Wkładamy. Trzymać od razu.
Może.
L1. 3, 2, 1, fire. 3, 2, 1, fire. Nie w tą stronę, Seba. <laughs> A nie, dobrze. 3, 2, 1, fire. Super.
Kurwa, Jogi, zatrzymałeś się.
Sorry, wiem.
No.
Zaklinował mi się.
Wojdy.
<laughs>
Z jedynki Wojdy lecą.
Dobra, ja schodzę.
Ja już schodzę też.
Też schodzę.
Kurwa, ile szanków na dole. Jestem w środku.
No bo Wojdy przegapiliśmy.
Tak.
Też jestem w środku. Dobra, kwadrat mam.
Mam zepsuty.
Ja też, ja wziąłem.
Dobra, Seba, ty...
Serwitor na jedynce.
Dobra, to z drugiej strony będzie. Dobra, czekajcie. Always tu jest spalony, tak?
Osłabiam go.
Ej, nie, tu jest kwadrat, wziąłem już.
No mówię, no, spalony. Dobra, mam kółko reset.
Szanki.
Trójkąt.
Jedynki, elektryki. Na trójce jest. Serwitor.
Ale robicie reset?
Dobra, stop, stop, stop. Robimy? Tak? Chcecie?
Tak,
No jasne.
No to krzyczcie, krzyczcie.
tak, róbcie, róbcie, róbcie.
No.
Nic nie mówiliście.
Tak?
Kółko u mnie.
U <clears throat> mnie kwadrat.
Ogień na trójce.
Gdzie kwadrat to lecę.
Seba, co u ciebie było?
U mnie był zepsuty.
Uciekaj, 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 uciekaj. To tamta maszyna będzie. Ej, uwaga, always przelatuje.
O, no mam dwa.
Koło sobie teraz jest niebieski trójkąt.
Poważnie? Tu jest kółko.
No ja to jest moje.
Serwitor na trójce.
Ty idź dalej, Jowi. Dobra, Seba ma dwa.
Czekać.
To wystarczy, starczy, starczy. Bicie tych snajperów.
Dobra, mam dwa. Róbcie, róbcie reset.
Dobra, poszło. O, wojdowe, wojdowe wjeżdżają.
Co poszedł, jak jest brama u mnie zamknięta?
Nie ma resetu.
Bo jest nowy.
Dobra. A, co?
Musieliście dwa razy... <laughs>
Dobra, zaraz zginie.
Musieliście któreś... Dobra, czekamy, czekamy.
Na mapie jest.
Ale tu kurwa szanków.
Poszło. Wojdowe nie poszły, zczyszczone.
Jestem przy czołgu.
Jestem. Ale nie ma tego.
Jestem.
Seba jeszcze jest.
Jestem.
Seba.
Elektryczne.
Odkładamy.
Już.
Dobra, dobra.
Podajcie.
3.
Czekaj.
Gdzie? Jak ja dopiero...
Dobra, jebać.
Czy...
Walimy w te, które żyją, nóżki.
Rakiety 3, 2, 1, rakiety.
Pójdzie na dwa wyjścia.
Mhm.
Raz nam poszło na raz. Tak kurwa nie wiem jakim cudem, ale...
3, 2, 1, rakiety.
Dobra.
O, nice.
Nara. Powiem ci, analizowałem to i do tej pory nie wiem, jak my to zrobili, że poszedł na raz.
No to było ładne wtedy.
O. Tempere di mano <laughs> na bungee roll. A to jest mało.
Rozumiesz, że już chyba mam save.
Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Kurwa, mój fail.
Yeah. Give it up.
Dobra,
Come on. Give it up.
Co się dzieje?
Make some noise out there.
A później się dziwimy, że pady się niszczą, nie?
troszeczkę za blisko był. Bo ogólnie buffy są jakieś 40% większe niż welle, także musimy nieco większe odstępy robić.
Dobra, to wypadek przy pracy. Lecimy. <clears throat> Lewy środek. Kurwa, który się tak rozpychał? Bo ja drugi. Co jest do chuja? Czemu się cały czas rusza? Kto tam się kręci? No i znowu poszedł na prawo.
Plecy ma czyste.
No za. My nie możemy na razie snajpić, bo on cały czas chodzi.
O kurwa.
Boczek poszedł. Już robię staga.
Kolana czyste. Widzę.
To jeszcze zostało ramię.
Kurna.
No bierz.
Która?
Trójeczka. I jedynka. Ramię poszło, jest czysty.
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 Ja. Następny berserker, lewy środek.
Lewy środek.
Czekajcie, staga mam. Aj, nie widzę go. Obrócił się.
A lewy środek, kurna.
Tak, lewy środek, lewy środek.
Dobra. Dobra, wbijaj always.
Weź dawaj na plecy.
Mhm.
O, się kurwa obrócił.
I kołd, uważaj, będziemy mieli staga. Za chwilę.
Dobra. No, dobra.
Dobra, poszedł stag.
Podnoś.
Biorę.
Trójka.
Mam.
Nie.
I dwójka. Jeszcze jeden stack Seba zrobicie i wracacie wszyscy na mapę. Macie staga. Wszyscy na mapę. Go, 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 go. Zbieramy się. Snajperów pościągane.
Uwaga, szykujcie się.
Jeszcze jest na... Czekaj chwilę. Jeszcze snajperów pościągamy. Dobra.
Mam czołg.
To z mapy go robimy?
3, 2.
Nie.
Wal go, wal go.
No muszę wyjechać.
Wal go. No, mów kiedy.
Poszło.
Na prawej stawiam. To jest dalej, będzie z tyłu.
Tak, ma być dalej. Jak był czas.
Ja zostawiam Darcy na później.
Ciągły.
A, dawaj.
Jestem na ciągłym.
Ktoś stoi na A. Nieźle.
Kątowy.
O.
Spaliliście kątówkę.
Kurwa, zamiast strzelać, to trzeba podnosić. Dobra. Czekać z kątowego, bo nie ma bufów.
Czego ja znowu
Dobra, uciekamy.
Chodu.
zginąłem, to nie wiem, kurwa.
Jak byście tam na tym kątowym się pozabijali?
No trójka była, no nie wiem, ja miałem A. W sensie, że
Ja
Ja miałem, kurwa,
miałem...
miałem A.
równoległe.
Nieważne.
Prawa skrajna.
1/3 została.
Prawa skrajna. Kolana czyste. Prawa góra.
Staguję go.
Stak.
Poszło.
Ramię też poszło. Został boczek.
Plecy czyste.
To tylko boczek.
Idę sobie.
No to jest czysty.
Mhm. Czekamy na instrukcję.
No szybko.
No.
Dobra, jestem.
Staguję. Zestagowany.
No to wszystko ok. Kurwa, nie zdąży mi się well naładować. Za szybko to robimy. Dobra, dobra.
Uwaga, będzie strzelał.
Nie. Już. Już robię tak. Poszedł. Śmy. Ta. Dwójeczka. I dwójeczka.
Mówię od razu, gdzie drugi.
Dół, lewy. Na trójce. Staga mamy i kaut. Dobra, poszedł.
Czysty jest? Czy jeszcze coś zostało?
Tak, już dawno. W pierwszej rundzie już czyściliśmy. Tylko stagi zostały. Pilnuję staga.
Bierz.
Skurwysyn musiał polecieć do góry.
Biorę.
Moment, stagowałem. Dwójka.
Mam.
I trójka.
Baja.
Zbieramy się wszyscy na mapie.
Ja mam Wella, ja mam dam mu na prawo.
Jeszcze będzie jeden stack. Seba, czekaj, czekaj Seba, bo będzie jeszcze jeden stack.
Czekam na czołg.
Doczekać, czy... Dobra.
Coś mnie napierdala. Weź wyczyść, bo staguje.
Mam czołg.
Dobra, wszyscy na mapę. Go, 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 go. Jest czas. Był dobrze stagowany, więc mamy czas. Snajperzy jeszcze są na pierwszej.
O kurwa, zginę. Kurwa mać. Czemu on poszedł do mnie? Ja pierdolę.
Wal. Czekaj, jeszcze.
No walcie, róbcie. To spokojnie zrobicie w pięciu.
No.
Dobra, coś może zrobimy.
Jest czas. I kaut postaw mu pod jajami. Ja na lewej. Daleko na lewo jest. Ciągły. Teraz są idealnie ustawione łele. Taka powinna być odległość. Kątowy. Cio, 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 cio.
Walić, walić, walić. DPS nie idzie w ogóle.
Nie, nie idzie DPS. No bo tak, bo nie było buffów. Źle staliście w tych <laughs> wellach chyba. Co jest?
Znaczy ja nie miałem...
Pany.
Jednego nie miałem na prawej, bo to pewnie Seba miał być. No już nie wiem, robimy jeszcze?
Dobra, nieistotne. Tak, tak.
Ktoś leży tutaj.
Lewa góra.
Ja nie podniosę.
Lewa góra.
Już jest, już jest.
Seba i Kaut musisz pomóc mi przy bossie, bo ja nie mam czym strzelać. Kurwa, muszę iść jakieś ammo znaleźć. Jeszcze boczek został.
A to nie ten, kurwa.
Gruby jesteś?
Stagujcie go.
O, znalazłem.
Nie mam czym za bardzo.
Ja już mam 17 ammo, bo mi wyleciało.
Jeszcze ma plecy.
Pachę. Pachę ma jeszcze.
Patrzę, patrzę.
Full amunicji mam już. Okej, leży.
Jedynka.
Gdzie Jogi?
Ale jeszcze coś jest.
Jedynka i dwójka.
Co on ma jeszcze? Plecy?
Plecy, plecy.
Pachę chyba.
A.
Już tak
Ja pachę mu zdjąłem już.
Super.
Kolejny.
Moment, kurwa, bo mamy tu, nie mamy czym strzelać. Lewy środek.
Lewy środek.
Kurwa, dawaj jakiś specjal. Chuja, nic nie dał.
O.
Grubego wywaliło.
No dobra, gruby już wsadził kulkę.
Musimy stagować, kurwa,
Kurde, nie zdążyłem.
Oj.
jakimś... Nie będziemy widzieć staga. Czy widzimy? O, dobra, poszedł.
Jest.
Widzicie? Środkowego? Jeszcze plecy zostały. I kaut, kurwa, jeszcze wyjebałem tyle. O, jest.
Bierz.
Dobra, jest czysty, jest czysty.
Czysty, tak, czyściutko.
Trójka
Mam.
i dwójka.
O kurde.
Jak kto ma naładowany well,
Ja.
to dajesz pod jaja i polecę na prawo i kaut na lewo. Ale będzie, ale ma always. I jakbyś miał tylko czołg, to tylko walę od razu. Bo jest mało czasu. Nie, pod jego, always daje na środku.
Pod jaja, tak. I strzela, widzisz go to od...
Czekaj always, bo dopiero czołg bierze.
No wiem.
Szybko, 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 bo był mało stagowany.
Bierz czołg.
Na prawej.
Walić?
Strzał.
Ja daję lewą.
Tak, tak, od razu.
Ja mam lewą.
Dobra.
Dobra. To ja dam na prawej od razu.
No, no.
Dobra.
Dobra, przecież ma mało życia.
Ta.
Zejdzie, Zejdzie, zejdzie.
Jest. Ależ...
No trudno, no. Poszło jak poszło.
No i teraz będzie pytanie, czy jest anarchia.
Pojebanymi bufami.
Ej, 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 czekajcie, czekajcie, nie wchodźcie tam, bo ja muszę założyć wszystkie te z Black Armory rzeczy. Czekajcie, czekajcie. Nie wchodźcie. Bo mam tego questa fajnego.
Jakiego?
Że muszę ukończyć Scourge'a z tym.
No to ja też mam.
A, bo jego nie ma na imprezie, nie?
Ale jeszcze nie ma nagródek dopóki.
Czekajcie, mi zaliczy, jak sobie wezmę teraz. <laughs>
No ja też założyłem wszystko.
Jeszcze zbroja, kurwa, gdzie jest zbroja?
No ja zbroję mam cały czas. I to biczową.
Tylko, że to nie, właśnie, to nie może być z bicza, to musi być z tego.
A, z czarnej zbrojowni?
Tak.
A to ja też mam, to poczekajcie.
Czekajcie, mi zaliczy.
Mam.
Już? Wszystko?
No, anarchią.
Go.
Jest anarchia.
Dupa.
Jest anarchia.
Jest, dostał.
Jest anarchia.
Serio?
Brawo, brawo, Lobo, brawo.
A mi
Jest.
To jest kurwa, lucky gość,
zaliczyło quest.
No.
kurwa.
Wszystkiego najlepszego, kurwa.
Urodzinowe. 008, słuchajcie.
Urodzinowy.
008. Uuu, kurwa.
Wszystkiego najlepszego, kurwa.
Aś wykrakał.
Dziękuję.
Kurwa, to masz prezencie od nas.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Ale jajca.
Dobra, przepinać się jeszcze. Zmień postać.
O, zaliczyło mi, kurwa, to.
Ja jak zostanę tym Warlockiem.
Uuu.